Więc słyszałeś o kryptowalutach. Chcesz w nie zainwestować, ale nie masz pojęcia, co to jest ten blockchain. Jesteś we właściwym miejscu. Zaczynamy. Okay, w zeszłym tygodniu wyjechałem na mały wypoczynek do Sopotu i ciekawa sytuacja się przydarzyła. Otóż czytałem swoją książkę, którą widać tutaj i do przedziału wszedł kolega inwestor. Zaczęliśmy rozmowę po prostu, bo zobaczył moją książkę i chciałem z tego miejsca pozdrowić Marcina. Bardzo ciekawa rozmowa. Trochę się nauczyłem o inwestowaniu w niekryptowaluty. Natomiast Marcin zapytał mnie trochę więcej na temat kryptowalut i blockchaina. Ja uważałem, że w tym momencie nie mam tego, co potrzebuję, żeby mu dokładnie opowiedzieć, co to jest ten blockchain, bo jednak uważam, że potrzebne są jakieś wizualizacje, o co tutaj chodzi. Jest to na tyle skomplikowane, że tak po prostu machając sobie rękami i używając jedynie słów, może to być niezrozumiałe. Więc jesteśmy teraz w tym wideo. To jest nie tylko dla Marcina, ale również dla każdego, kto jest zainteresowany inwestowaniem i chciałby wiedzieć, co to jest ten blockchain. Zaczynamy. Odpowiem takim przekornym pytaniem. Czy wiedza, co to jest blockchain, jest Ci potrzebna do inwestowania w kryptowaluty? A odpowiedz mi na takie rzeczy. Czy wiesz, jak działają algorytmy Google? Czy też Facebooka? Czy dokładnie znasz, jakie działają ma, jakie działanie mają na Twoje ciało leki, które przyjmujesz? Czy tylko wiesz na temat, jakie zwalczają objawy? Czy dokładnie znasz mechanizmy, które działają w silniku samochodu? Jak działają sklepy internetowe? Jak się robi te strony i tam wrzuca się te obrazki i tak dalej. Wydaje mi się, że tak naprawdę to my mamy jakieś ogólne pojęcie na temat tych różnych technologii, natomiast nie jest tak naprawdę nam ta wiedza potrzebna do inwestowania. Jeżeli ktoś pod koniec lat dziewięćdziesiątych powiedziałby mi, jest taka firma Google, wydaje mi się, że jest to super inwestycja na przyszłość. Nie wiem jak ty, ale ja bym powiedział Google, a co to jest Google? To jest przeglądarka. Tam nie ma nic. Można wyszukać za jej pomocą inne strony internetowe. Jaką to ma wartość?
Okazuje się yy, trochę dekad później, że ma jednak ogromną wartość. Więc to już taka tutaj pryska ten czar, że jeżeli my czegoś nie rozumiemy, tak jak blockchain, to już nie powinniśmy w to inwestować, bo jeżeli tego nie rozumiemy w stu procentach. Tak samo było z wieloma innymi technologiami i teraz w tej chwili te firmy są na szczycie, zwłaszcza jeżeli chodzi o firmy technologiczne jak Google, Apple, Microsoft, Facebook. Powiedzmy, że jednak jesteś dalej zainteresowany i chcesz wiedzieć, co to jest ten blockchain. Więc tak dosłownie, to jeżeli weźmiemy sobie taki, to jest tak reprezentacyjnie, tak, taki sześcian, taki block, tak to jest z angielska, i my przechowujemy w nim jakieś dane i w każdym tym bloku, yy, przechowując te dane, one, te bloki są ze sobą połączone. I teraz, yy, co my tam przechowujemy, yy, jak one są połączone i dlaczego to może mieć jakąkolwiek wartość. Otóż yy, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstała ta idea, żeby mieć w internecie pliki, które są tak jakby podstemplowane u notariusza. Czyli nie da się ich zmienić. Nikt nie sądził, że jest to jakaś wartościowa technologia, nikogo to nie interesowało. Zresztą to w ogóle jest taki zalążki internetu, więc po co komu taka technologia, taka idea. Dopiero w dwa tysiące dziewiątym Satoshi Nakamoto, nie wiadomo do końca kto to jest, wziął tą ideę i stworzył bitcoina. Czyli żeby mieć pliki, których nie możemy zmienić. I do czego to może być potrzebne? Ano właśnie do świata finansów. Teraz oczywiście wiemy, różne firmy rozwinęły ten blockchain troszeczkę na własne potrzeby, bo możemy tam przechowywać inne dane, jak na przykład jakieś dane medyczne, czy dane odnośnie pożyczek. No naprawdę teraz yy, ilość projektów, które są na rynku jest, jest ogromna. Natomiast no, my zaczniemy troszeczkę bardziej od Bitcoina, ponieważ to on był tym pierwszą technologią na używającą blockchaina. Spójrzmy teraz dokładnie trochę, co może być w tych blokach, tak? Więc weźmy taki sobie jeden blok i załóżmy, że przechowujemy tam trzy dane. Tych danych może być oczywiście więcej, ale takie trzy podstawowe. Czyli mamy jakieś dane, na przykład O, dane osoby wysyłającej pieniądze, dane osoby, która otrzymała pieniądze i kwota. Może jeszcze data. I teraz te dane są konwertowane przez pewną funkcję. Ta funkcja zamienia te dane w hash. Hash to jest taki po prostu kod niezrozumiały dla człowieka, który funkcja jakoś zmieniła te dane w hash, który jest zrozumiały dla programu. I teraz ten blok, co przechowuje, to najważniejsze rzeczy to są jakieś dane, swój hash, który został wygenerowany po dostaniu tych danych oraz hash poprzedniego bloku. Jeżeli teraz to widzimy, one są w ten sposób połączone, mają informację o haszu poprzedniego bloku. Tak tutaj mamy, kiedy jest na fioletowo, na czerwono, tak, obecny hash, poprzedni. W ten sposób są ze sobą te bloki połączone. Spójrzmy teraz tak dokładniej na jakiś przykład, tak, powiedzmy, że ten hash jest A A A, to zobaczcie, że w drugim bloku mamy tą informację A A A, natomiast następ, następna, następny hash jest B B B, co kolejny hash ma jako poprzedni i tak dalej, i tak dalej. Co natomiast, jeżeli y, jakiś haker chciałby spróbować zmienić te dane? Bo jak powiedziałem na początku, idea tego jest, że nie możemy zmienić, że to jest podstemplowane, nie do zmiany. I znika nam ten hash i ktoś tutaj wziął jakiś, stworzył inny, dał jakieś inne dane. Za każdym razem, gdy zmieniamy te dane, hash się zmienia. No więc teraz nasz trzeci blok patrzy, zaraz, zaraz, moje dane są tutaj, że poprzedni hash powinien być B B B, a tutaj jest A B X, więc się nie zgadza. Odrzucamy ten hash i nie będzie on dalej w blockchainu, on jest nieprawidłowy. I tak to działa. Co to znaczy, że blockchain jest zdecentralizowany? Czy też transakcje na blockchainie są takie? E, otóż w tradycyjnej bankowości mamy na przykład dwie osoby i jedna chce kupić coś od drugiej. No więc ja się muszę zalogować do mojego banku A yy, i powiedzmy, że już mam tam pieniądze od na przykład pracodawcy i teraz loguję się tam i wysyłam na przykład pieniądze do banku drugiej osoby.
I powiedzmy, że jakieś dobro kosztowało sto złotych, więc ja z mojego banku jest odejmowane sto złotych, zachodzi komunikacja i dodawane sto złotych po drugiej stronie do drugiego banku. Teraz ta druga osoba może te pieniądze ewentualnie z banku wyjąć albo je tam trzymać. Natomiast to jest taka tradycyjna struktura danych i wyobraźcie sobie, że te dane na tych serwerach, one mogą zostać zmienione. Jeżeli tam wejdzie haker, oczywiście banki mają swoje systemy zabezpieczeń, natomiast te pieniądze, te wartości, te dane przechowywane na tradycyjnych serwerach mogą być zmienione i to jest taka może jedna z, jedna z kluczowych różnic. Czyli w tym wypadku mówimy, że jest jakaś instytucja, ponieważ banki są kontrolowane, czy to przez bank centralny, czy dane państwo ma nad tym kontrolę. Ma kontrolę nad wartością danej waluty różnymi mechanizmami. Teraz jak to wygląda przy zdecentralizowaniu? Otóż wszyscy użytkownicy są w takiej sieci, która się nazywa peer-to-peer, która umożliwia bezpośrednią komunikację użytkowników. Kiedyś te sieci były używane jedynie do przesyłania sobie bezpośrednio plików, czyli nie musimy wysyłać na jakiś serwer, czy Google'a, czy Dropbox, czy cokolwiek, tylko bezpośrednio od mojego portu do twojego portu, bo peer z angielskiego port, przechodzi jakiś plik. I to samo jest w blockchainie. Jest to sieć między ludźmi, która działa na zasadzie peer-to-peer, czyli połączone komputery w jedną sieć. Czyli nie ma jednej centralnej jednostki, która by tym zarządzała, tylko wszyscy użytkownicy. Teraz weźmy sobie nasz przykład dwóch osób, które chcą coś, jedna chce kupić jakieś dobro od drugiej. Więc teraz już komunikacja zachodzi między nimi bezpośrednio. I jest wysyłana kwota zero przecinek zero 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 trzy bitcoina. I to jest ważne, bo nie wszyscy to wiedzą, że można wysyłać ułamki bitcoinów. Oczywiście bitcoin jest teraz warty, no, po ostatnich tweetach Elona Muska tam czterdzieści pięć tysięcy do-, dolarów. To nie znaczy, że możemy tylko wysyłać wielokrotności tej kwoty. Nie możemy sobie to no niemalże dowolnie dzielić, także równowartość stu złotych również możemy sobie wysłać.
I to zostaje przekazane z elektronicznego portfela jednej osoby na elektroniczny portfel drugiej osoby. I co teraz się dzieje? Teraz tworzony, ponieważ została stworzona nowa transakcja, więc stworzył nam się nowy blok. I co dalej z tym blokiem? No, musi on wejść na blockchain. Więc teraz mamy nasz tutaj blockchain reprezentowany przez tylko trzy bloki w tej chwili i naszych użytkowników. Każdy z użytkowników ma swoją kopię blockchaina. Te transakcje są widoczne dla wszystkich. Historia wszystkich transakcji od początku powstania Bitcoina jest zarejestrowana na blockchainie, każdy może ją mieć. Jedna rzecz warta uwagi, że te transakcje są rzeczywiście anonimowe. Czyli jeżeli ktoś teraz do mnie przyjdzie i zapyta się, czy ja rzeczywiście dokonałem tej transakcji, więc ja mogę pokazać mój elektroniczny portfel i tam pokazać ten hash odpowiadający tej transakcji na blockchainie, żeby na przykład było wiadomo, że to ja. Ale jeżeli ktoś teraz się zaloguje i zobaczy sobie, każdy ma swoją kopię blockchaina, którą może sobie podglądać, to zobaczy te transakcje, ale dane osób wykonujących tych transakcje są anonimowe. I co teraz się dzieje? Stworzył nam się nowy blok, bo doszło do nowej transakcji. Teraz ten blok jest wysyłany na blockchain i każdy dostaje jego kopię. I teraz każdy w tej sieci peer-to-peer musi powiedzieć: OK, ten blok jest OK, hasze się zgadzają, czyli hash poprzedniego zgadza się z tym i dopiero wtedy tworzy się link i rzeczywiście ten blok wchodzi na blockchain. Dlaczego to jest ważne? Jeżeli jeden komputer w sieci peer-to-peer chciałby dokonać jakiejś podmiany, no to cała reszta zauważy, że coś z tym blokiem jest nie tak i zostanie on odrzucony. Jedyny sposób, w jaki jakiś haker czy inny przestępca mógłby oszukać blockchain, musiałby przejąć kontrolę nad połową sieci peer-to-peer. Może połowa plus jeden. I wtedy mógłby wysłać wszystkim taki, nie, taki podrobiony blok z nieprawdziwą transakcją, co jest w zasadzie nierealne, biorąc pod uwagę skomplikowanie transakcji, ilość użytkowników w sieci peer-to-peer. Są oczywiście też dodatkowe zabezpieczenia, jak tak zwane smart certificates, ale o tym może w innym wideo.
Teraz jak się to odbywa, ta, ta weryfikacja tego wszystkiego? Otóż może słyszeliście, że bitcoiny się wydobywa. To się nazywa tak profesjonalnie, że to jest proof of work, taki dowód pracy. Co to oznacza? Słyszeliśmy o górnikach, tak? To znaczy, że każda transakcja jest kodowana. I ona jest kodowana w tych bitcoinach, więc górnicy, którzy kopią te bitcoiny, próbują je znaleźć. Czyli mamy jakąś sieć i oni szukają kodu, który jest odpowiedzią na, powiedzmy, matematyczną zagadkę. Tak? Ponieważ to jest, to jest operacja, która jest odpowiednio szyfrowana. I co dziesięć minut jest wydobywany jeden bitcoin. Nie jest to dlatego, że te komputery są za wolne. Jest to specjalne spowolnienie, dlatego żeby zapewnić lepszą, lepsze bezpieczeństwo tych transakcji. Jeżeli by one zajmowały sekundę, to wtedy jest większa szansa, że jakiś haker mógłby w tych procesach wbić się na, na, na sekundę, czy jakiś ułamek sekundy i zrobić coś e, złego. Natomiast jeżeli to trwa dziesięć minut, wszyscy w tej chwili szukają, zmniejsza to prawdopodobieństwo jakichś, jakichkolwiek problemów ze zhakowaniem tej sieci. Czyli raz na dziesięć minut ktoś zdobywa, któryś górnik znajduje bitcoina. Co zostaje dla tych, którzy nie znaleźli tego bitcoina? Nic. Kopią dalej. I ten proces się odbywa cały czas i on zabezpiecza nasz blockchain i umożliwia dalsze transakcje. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, proszę napiszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Teraz, no jak duży jest ten blockchain? Skoro on trzyma informacje na temat wszystkich transakcji, jakie kiedykolwiek były od początku, od powstania tego blockchainu i sieci tutaj w tym przypadku Bitcoin, no to rzeczywiście tak logika nam mówi, że on będzie coraz większy, bo tych transakcji jest coraz więcej. No i rzeczywiście, on w tej chwili ma już jakieś trzysta czterdzieści pięć giga i cały czas rośnie. Także ta sieć robi się rzeczywiście coraz cięższa, czyli jest tutaj pewien problem ze skalowalnością, dlatego czasami tworzą się pewne odnogi od Bitcoina albo też inne projekty, które w pewien sposób radzą sobie lepiej z tą skalowalnością niż Bitcoin.
Spójrzmy sobie teraz na ten blockchain na przykładzie Bitcoina i trochę statystyk, tak? Czyli pierwsze pytanie, jak długo zajmuje wydobycie jednego bitcoina? Już wspomnieliśmy o tym, jest to dziesięć minut i jest to, nie jest to żadne ograniczenie sprzętowe, takie jest założenie programistyczne. Ilu jest indywidualnych górników? W tej chwili jest około jednego miliona górników na całym świecie. Oczywiście są też pewne farmy, w których się teraz szuka czy kopie bitcoiny, ponieważ te obliczenia w tej chwili już są zbyt skomplikowane, żeby to zrobił jakiś jeden pojedynczy komputer. Jeżeli przy powstaniu tej sieci Bitcoin było to możliwe, tak teraz jest to już zbyt skomplikowane i zbyt długo by się zeszło jednemu komputerowi, żeby znalazł jakiegoś bitcoina. Ile energii potrzeba na wydobycie jednego bitcoina? Otóż jest to sto, około sto dziesięć terawatogodzin na rok. Są to dane, to jest Cambridge Center of Alternative Finance. Ile jest wszystkich bitcoinów? Więc w tej chwili mamy wydobytych osiem przecinek siedem miliona bitcoinów, a ich wszystkich jest dwadzieścia jeden milionów. Trochę więcej rozwiniemy ten temat, kiedy będziemy mówili o wartości kryptowalut i skąd ta wartość pochodzi. Ale taki troszeczkę hint, taka mała podpowiedź, że jest ich ograniczona liczba w przypadku bitcoina, ponieważ pomyślcie o jakichś zasobach na ziemi. Czy złota jest ograniczona ilość? Tak. Czy możemy wyprodukować nowe złoto? Możemy, natomiast ten proces jest nieopłacalny, więc tego nie będziemy robić. Także ilość złota na ziemi jest skończona, dlatego jego wartość pewnie wzros-, wzrośnie. Jeżeli byśmy mieli nieskończone ilości złota, to nie było już by ono takie unikalne. Ok, to mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłem, co to jest blockchain. W następnych odcinkach powiemy sobie trochę dokładnie o wartości kryptowalut, dlaczego one mają wartość i czy warto in-, robić inwestycje przyszłościowe w którąkolwiek kryptowalutę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, zostawcie komentarz, zawsze mi to wszystko bardzo pomaga i chętnie odpowiadam na pytania. Trzymajcie się, pozdrawiam.